Tegoroczna edycja jest niesamowita, <laughs> w sumie jak każda wcześniejsza, ale rzeczywiście tak nam, nieskromnie mówiąc, wychodzi co roku, że tą poprzeczkę podnosimy o jeden stopień albo nawet kilka. W tym roku rzeczywiście mieliśmy dwie najważniejsze osoby w państwie, czyli pana prezydenta Karola Nawrockiego i pana marszałka Szymona Hołownię. Drugiego dnia z kolei nas zaszczycił swoją obecnością pan premier Mateusz Morawiecki. Oprócz tego ministrowie prezydenccy, ministrowie rządowi, więc cieszę się, że rzeczywiście udaje nam się kolejny rok zgromadzić i zorganizować bardzo duże grono ekspertów, bo to właściwie nie tylko polityka. Wiadomo, że te polityczne nazwiska są często najgłośniejsze, ale jest też dużo przedsiębiorców na poziomie prezesów zarządu, na poziomie dyrektorów. Jest też dużo naukowców, jest dużo organizacji pozarządowych, więc no, rzeczywiście ta edycja już powoli przechodzi do historii, ale na pewno zapisała się w nimi złotymi zgłoskami.
To panie prezesie zapytam tak trochę zaczepnie, ale jedno z poznańskich mediów napisało pisowska impreza. Tak zostało to określone. Tymczasem no, tutaj spotkaliśmy tak naprawdę osoby z różnych stron politycznych. No to jak to jest w końcu? Jest to impreza pisowska, czy jest to forum do tego, żeby tak naprawdę różne strony mogły debatować?
To jest impreza dla wszystkich. Poznański Kongres Gospodarczy jest absolutnie otwartą, pluralistyczną debatą. To jest jedna nieustająca debata, chociaż oczywiście podzielona na kilkadziesiąt paneli. Zapraszani są tutaj przedstawiciele wszystkich stron sceny politycznej. Nie mamy wpływu na to, kto podejmuje zaproszenia, ale co do zasady tak, rzeczywiście byli tu przedstawiciele wszystkich partii, od prawa do lewa. Mogli się wypowiedzieć na tematy, na te, których dotyczyły panele, całkowicie swobodnie. No i faktycznie sam fakt otwarcia kongresu przez pana prezydenta Nawrockiego i pana marszałka Szymona Hołownię pokazuje, że to są to realnie osoby z różnych stron sceny politycznej, ale absolutnie bardzo wartościowe, bardzo merytoryczne wystąpienia. I to też jest wartością debaty, czy tej na kongresie, czy tej ogólnie rzecz ujmując. No, jeśli jest możliwość wypowiedzenia wszystkich poglądów. Nie ma nic gorszego niż taplanie się we własnym sosie i dyskutowanie we własnym gronie, bo najczęściej ci, których znamy, ci, których lubimy, to są osoby, które no, podzielają nasz tok myślenia, a dużo bardziej ożywcze dla społeczeństwa, dla relacji jest to, kiedy możemy te nasze wartości, nasze pomysły, nasze idee skonfrontować z innymi.
No to dobrze, to na koniec w takim razie zapytam jakiś taki ulubiony, czy to panel, czy może przemówienie Ulubiony element tegorocznej edycji Poznańskiego Kongresu Gospodarczego, o ile oczywiście pan jako organizator miał czas na to, żeby się <laughs> z tymi tematami zapoznać.
Faktycznie mi jako organizatorowi nie było to takie łatwe, żeby dołączyć do któregoś z paneli, ale co do przemówień, to absolutnie na pewno prezydent Nawrocki, to przemówienie, które, mówiąc kolokwialnie, rozwaliło system. A co do panelu, mi się bardzo podobało, zresztą to był też taki chyba częściowo mój autorski pomysł, odnowa liberalnych elit czy konserwatywna rewolucja z doktorem Kuiszem i doktorem Kasprem Kitą. Bardzo ciekawa dyskusja, bardzo wartościowa i taka właśnie na poziomie trochę meta, a nie tylko zatopiona w bieżących wydarzeniach.
Prezes Jan Zujewicz, prezes Instytutu Poznańskiego, organizatora IV Poznańskiego Kongresu Gospodarczego, był moim i Państwa gościem w Odpowiedzialnym Poznaniu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.